Po prawie 5 latach od dnia, w którym straciliśmy Xa, sprawa jego morderstwa została zakończona. Ostatni uczestnik tego zdarzenia, Robert Allen, właśnie otrzymał swój wyrok. To będzie dość szybki news. Na ten moment nie wiem, czy w końcu nagram film podsumowujący tę całą sprawę, bo coś takiego zrobił Trap.pl. Ale przechodząc do sedna. Robert Big Rob Allen, który w sierpniu 2022 przyznał się do mniejszego zarzutu morderstwa drugiego stopnia i rabunku z bronią w ręku w zamian za zeznania na swoich wspólników i który faktycznie się rozpruł, został 17 maja 2023 skazany na 7 lat więzienia oraz 2 lat zawiasu po wyjściu na wolność. Sędzia na poczet wyroku policzył mu prawie 5 lat, które czekał za kratami do rozprawy, co oznacza, że na ten moment zostały mu nieco ponad 2 lata do końca kary i najpóźniej w lipcu 2025 znajdzie się on na wolności. Jego trzej wspólnicy dostali wyroki na początku kwietnia. Dedrick Chucky Williams oraz Trayvon Traplord Newsome zostali skazani na dożywocie bez możliwości wyjścia warunkowego, a Michael Lil Boat Boatwright, który pociągnął za spust, został skazany na dwa biegnące po sobie wyroki dożywocia bez możliwości wyjścia warunkowego. Boatwright miał też trzy zarzuty o przestępstwa narkotykowe, za jeden dostał dodatkowe 3 lat więzienia, a za pozostałe dwa dostał time served. Tym oto sposobem sprawa morderstwa XXXTentaciona została zakończona i po tylu latach Jahseh może spoczywać w pokoju. Okej, i to już by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój anglojęzyczny kanał, na grupę Drillownia, na mojego Discorda. Wszystkie linki macie w opisie, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć!